X R P może rozwiązać największe problemy banków, więc dlaczego banki wciąż nie wykorzystują tego tokena? To pytanie zadaje sobie wiele osób. X R P jest szybszy, tańszy i bardziej niezawodny niż system SWIFT. Mimo to kilka kluczowych czynników nadal powstrzymuje masową adopcję tego rozwiązania. Na koniec tego materiału zrozumiesz, dlaczego banki jeszcze nie korzystają z X R P i dlaczego może być to jedna z największych okazji dla inwestorów indywidualnych. Moim skromnym zdaniem oczywiście nie porada finansowa. No dobrze, jak wygląda dziś sytuacja z adopcją instytucjonalną X R P? Dlaczego instytucje jeszcze nie wdrażają tej technologii i dlaczego nie martwi ich cena, po jakiej kupią X R P? Otóż instytucje nie mają problemu z nabywaniem X R P po dziesięć, pięćdziesiąt czy tysiąc dolarów. Dlaczego? Ponieważ są przekonane i wiedzą, że wartość tego tokena wzrośnie znacznie wyżej. Podobnie było z Bitcoinem. Instytucje